Slowly kisses passing by the river.
Cześć, witajcie, ja jestem Technic Cup, dzisiaj sobie będziemy pisali naszego cora i dzisiaj właśnie sobie do niego dodamy, słuchajcie, broadcast. Alerty i broadcast był taki odcinek w ogóle u mnie na kanale, więc jak nie widzieliście, nie rozumiecie czegoś, co będę dzisiaj pisał, to wpadajcie na ten odcinek. No i co, stworzymy sobie oczywiście nową klasę, nie wiem, nazwę ją broadcast implements command executor. Na 1.16, słuchajcie, nie trzeba używać takiego czegoś jak title API albo takich innych rzeczy, bo tutaj mamy ułatwienie. I co? Najpierw sobie oczywiście zrobię to, co zwykle, public broadcast main m plugin równa się m, m get command bc set executor this. Ok. Add and implement methods i fajnie. Teraz słuchajcie, co sobie zrobimy. Args sender. No i tak. Na początek sobie sprawdzimy długość argumentów, bo umożliwimy właśnie konsoli też pisanie tego. Args length równa się, może inaczej, args length. Tutaj sobie damy, jeżeli jest większe lub równe 1, bo będzie trzeba napisać slash bc spacja title, subtitle albo bc, czyli broadcast. No i w taki sposób to będzie działać. I teraz tak, if, a może najpierw sobie sprawdzimy uprawnienie, więc sobie zaznaczmy to. I if sender is op. Ok, potem sobie właśnie jakieś else napiszemy. I tak, string builder sb równa się new string builder. Tworzymy sobie coś podobnie jak w helpopie. For int i równa 1 i mniejsze args length plus plus i sb append args i append spacja.
String msg, msg równa się sb to string. Ok, i teraz co sobie sprawdzimy. If args 0 equals ignore case. Załóżmy, no dobra, zacznijmy od podstaw, czyli BC. To for player ps bukkit get online players. Ctrl Shift O, importujemy sobie gracza, PS send message. Weźmiemy sobie tam jakiś paragraf i napiszemy sobie też taki prefiks może i tutaj ogłoszenie. OK. Plus MSG i replace, bo jeżeli na przykład admin w wiadomości użyje jakichś kolorków, to zamienimy takie coś na paragraf. Ok. No i mamy już w sumie pierwszego BC zrobionego. Else if args 0 equals ignore case. Można, słuchajcie, w ogóle zrobić case'ami, to jest też ważna sprawa. Czyli zrobić switcha z tego args i będzie to wyglądać, słuchajcie, zrobię to na razie tak. Ja będę robił to if args equals ignore case, ale pokażę wam, że można zrobić switcha, na przykład switch args 0 i case BC to jest coś tam, coś tam break. No. Tutaj się zmieniacie chyba znaki po prostu, czy coś, nie wiem. O, dokładnie. I macie switcha i możecie sobie tak robić switcha, ja to robię else ifem, no ja już po prostu tak robię. I teraz tak, tutaj będzie BC title for player PS bukkit get online players PS, a nie, teraz tak, używamy sobie czegoś takiego jak ps.spigot send message base component Oj, złej tej użyłem. Jednak będzie send message. Chat message type. O, chat a chociaż nie, sorry. To się używa do action bara. My sobie użyjemy PS title. Send title bardziej. No i sobie używamy czegoś takiego jak tutaj damy sobie tutaj jest null, bo tu jest subtitle. Jak chcecie, to możecie sobie dodać osobną rzecz do tego. Ale my sobie użyjemy msg replace to na paragraf. Ok. I teraz tak. Else if args 0 equals ignore case action bar for player ps back get online players ps spigot tym razem. Ojej, co tu się stało? ps.spigot send message chat message type chat message type action bar i teraz text component from legacy msg replace. O, w taki sposób. Właśnie te replace umożliwiają nam dodanie kolorków do tego wszystkiego. No i teraz wystarczy sobie porobić else od tego. Zrobimy dwa else z użyciem, bo no, zrobimy sobie dwa else z użyciem. Najpierw sobie piszemy else od jeżeli gracz nie ma uprawnień, nie masz uprawnień do tej komendy. Else sender send message użycie s slash bc bc title action bar i tutaj w sumie piszemy sobie to samo co tutaj, bo jeżeli tutaj gracz nie wpisał tego, tego ani tego, to też źle użył jakby tej komendy. Więc my sobie to, słuchajcie, zapisujemy. Oczywiście sobie to rejestrujemy w mainie new broadcast this. Importujemy sobie to. Oczywiście do naszego plugina email też musimy sobie dodać BC, zapisujemy. No i co? Ja to wtedy eksportuję na nasz serwer. Ok. Teraz wystarczy to tylko przeładować.
I wejdziemy sobie na nasz serwer, zobaczymy, czy to działa. Ładuje nam się świat, ok, jestem. BC, BC, a jakby napisał coś tam, coś tam, to też mi napisze, że użycie. BC, BC, siema mordy. Ogłoszenie siema mordy. Damy sobie to na title. Siema mordy. No to jakby jak chcecie, żeby to był jakiś defaultowy kolorek po prostu, to wchodzicie sobie oczywiście w broadcast. Bierzecie paragrafik i teraz tak, dodajecie sobie E, takie coś. I to sobie kopiujemy i dodajemy sobie to samo w tym miejscu. Więc ja to teraz wyeksportuję i powinien być już podstawowo jeden kolorek przy wysłaniu byle jakiej wiadomości. Więc title siema mordy teraz jest na żółto. BC action bar też jest tutaj, widzicie, o tu. Chat clear. I co, jeszcze sprawdzimy sobie te kolorki BC, BC, na przykład dajmy sobie F i na przykład, albo na przykład title, bo będzie lepiej, na przykład inny kolorek w ogóle, puste miejsce w eku. No i widzicie, taki napis nam wypisało. Czyli można też robić inne kolorki, ale bez kolorków też będzie jakiś tam podstawowy kolorek oczywiście, a więc no. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A jeżeli macie jakiś pomysł, co mógłby być w tym, co mógł dodać do tego cora, to wpadajcie na Discorda, link w opisie, macie tam kanał, pluginy, pomysły, no i tam możecie pisać swoje pomysły, co mógł tu dodać. A więc co, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, to właśnie subskrypcja i łapka. No i co, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!
Commissioner.